No siema, siema. Dzisiaj sobie znowu zagramy w ptaka. <clears throat> Znaczy w Burd. Bo tak, słuchajcie, no dodali update, więc trzeba go oczywiście sprawdzić, gdzie to się, słuchajcie, o, tu jest chyba co, no właśnie, update log, słuchajcie, mamy event i jeden stoka event. Zobaczymy sobie, o co y, w tej grze chodzi, więc tak, y, mamy event jeden, słuchajcie, osiem, y, osiem new weapons, one new crate, one new lemon, nie, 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 nie mam pojęcia, słuchajcie, co to jest, one new secret, no to chyba jakiś pewnie sekretny pet, no i one new limited title i mamy new code sto koła, y, ale gdzie to się wpisuje tutaj, czekajcie. Um, czy to tutaj? Oczywiście. Oj, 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 bo mi sama postać idzie. Dostaliśmy Hatch Speed dwójkę i Lucka dwójkę, no. Spoko, ale ja raczej na to, tego, na raczej nie będę potrzebował, chociaż, bo słuchajcie, dodali jajko sto koła i tak, dzisiaj idziemy je sobie, słuchajcie, obczaić, gdzie ono jest, o tak, oh yeah, słuchajcie, jeden koło. Trzeba to, słuchajcie, przegamblować, trzeba to przegamblować. Ile możemy otwierać? Trzy na raz, dobra, patrzcie, epic. Yy, re, oj, dobra, jedenaście procent mi wypadło. Nie no, ja nie liczę, że to będzie jakieś dobre. Eee, poczekaj, gdzie to... Yy, dobra, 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 dobra. Ja, słuchajcie, nic nie widziałem. Ja nie wiem, ja nie wiem, o co chodzi, ja nie wiem, o co chodzi. A dobra, słuchajcie, no nie oszukujmy się, dziewięćdziesiąt koła to jest trochę crazy, więc... No, słuchajcie, jeśli chcecie zacząć tą grę, to yy, zacząć grać tą grę, no to zacznijcie grać teraz. O, słuchajcie, no co, co się trafiło? <laughs> O, to, co? No dobra, słuchajcie, no teraz ja jestem chyba jakiś najlepszy w tą grę, naprawdę, więc idziemy sobie na drugi world, patrzcie, no co to, no co to jest, co ja, co ja, słuchajcie, dostałem, ja nie, nie, nie wierzę, ja nie wierzę, nie wierzę. Co, co tu potrzebuję? A, tego mam zabite? Dobra, pięćset koła, ja, dobra, patrzcie, patrzcie, jak ja robię pięćset koła, pa. <laughs> Ja zadaję dwieście pięćdziesiąt koła, dwieście pięćdziesiąt koła zadaję, a oni mają pięćdziesiąt. Jest mocno, słuchajcie, jest naprawdę mocno. Yy, no, końcu se użyję w sumie, dobra, dobra. Końcu se użyję, no i słuchajcie, no i nie wiem, jak ja mam wbić te pięćset koła. Yy, no, nie wiem, naprawdę, słuchajcie, nie mam pojęcia, jak mam wbić te pięćset koła. Ej, a może byśmy sobie takie coś tutaj ulepszyli? A, dobra, to ma tylko osiemdziesiąt, no nie opłaca się, bo mamy człowieku jakieś, nie wiem, ciasto, człowieku. dwieście pięćdziesiąt koła, dobra, no nie, ja jestem skończony. W sensie, no, spełniony, co nie? No dobra, damy sobie auto i pa... O Boże, co? Na pro, Boże. Już ta gra u mnie zminusowała, bo ostatnio jak grałem, ostatnim razem, to był ten auto, ale no słuchajcie, no dołączyłem do tej grupy, no nie będziemy się oszukiwać. No dobra, zrobiłem, zrobiłem sobie, słuchajcie, restarta i zobaczymy, czy teraz, czy teraz będzie No dobra, no do, no to, no nie, no życie jest piękne. Ale strasznie, strasznie mało zarabiam. Bo zarabiam po trzysta, no takim tempem, no to trochę nam, słuchajcie, zajmie. Gdzie ja mogę sobie coś ogarnąć, jakieś fajne pety, upgrade, no dobra, tak, more coins oczywiście, o jeszcze raz, o jeszcze raz. I no i dobra. I co to jest? Gdzie tu można jakieś fajne tutaj, kurde, kaski, tak? Yy, aha, nie, o nie, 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 nie gadaj, że tu serio nie ma jak takich ten... Tu nie ma jakichś takich petów lub coś w tym stylu? O, nie. Dobra, bo ja nie rozumiem, yy, jak ja mam zarabiać więcej kasy w takim razie, no bo tro, no, trochę, yy, it's kinda crazy trochę. Yy, no nie wiem, może sobie, może coś tam będzie na pierwszym, co tu jest, Upgrades Index, V I P Zone, Group Chest? Generalnie to naprawdę nie wiem, co z tego dostanę. Coinsy i lucka. No nie wiem, nie wiem, skąd ja mam w ogóle sobie ogarnąć kasę. Dobra, mamy to, słuchajcie, mamy to, słuchajcie. Wydałem od prawie cały ka prawie całą kasę, to słuchajcie, no to nie ma znaczenia, tak, to nie ma znaczenia. Wydropiliśmy legendę, więc tak, możemy sobie chyba tutaj odebrać coś. Dokładnie, dokładnie, wydropiliśmy legendę. Ile ona dała? Ho, ho, uuu. Dopowiem, no powiem tak, jest mocna, słuchajcie, nawet ładne takie, patrzcie, taka tutaj cyk, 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 coś takiego, no nie no, ładna jest, no jest ładna, ale dobra. Yy, idziemy sobie, słuchajcie, na ten drugi świat. Forest, let's go, no i dobra. No i, no i, no i, no i wiadomo, co, no trzeba chyba te pułapkować, bo to... <laughs> O, co? Critical hitem zadałem dwa miliony. No, no, no mocno, no ale dobra, no teraz muszę, słuchajcie, trochę pułapkować, bo no muszę, mu-, muszę zdobyć, tak? Muszę zdobyć po prostu te, tam ile ja potrzebuję, chyba pięćset koła. No ale dobra, ale już więcej, już więcej dostaję tej kasy. Dobra, słuchajcie, naprawdę po jakiejś godzinie farmo-, farmowania, no tak, farmienia mamy, mamy pięćset koła, więc w końcu możemy sobie iść tutaj, słuchajcie, w końcu. W ogóle był shutdown jeszcze przed chwilą, tak mi się zdaje, bo zmieniło mi serwer i byłem na spawnie, ale dobra, a to jest nieważne, kupujemy i idziemy na pustynię, ale tu jasno, o mój Boże. Ale dobra, tu mam jakiegoś daily chesta, dobra, dobra, dobra. Co my tu jeszcze mamy? To, dobra, sobie... O, co jest? Ile ja tego mam w ogóle? Poczekajcie, dobra, sobie zrobimy. No, zrobimy, naprawdę. Yy, dobra, dalej, dalej, nie, dalej nie robimy tego, bo możemy sobie oczywiście kupić upgrade, więc kupimy sobie... Yy, no, dobra, more damage nie potrzebujemy, słuchajcie, się nie oszukujmy. Tu w ogóle jest jeszcze fajne. Dobra, tu już jest drogie. Gemy jeszcze fajne, jeszcze raz gemy, jeszcze raz gemy, o, jeszcze ra-, laka. Dobra, już tu już mnie na laka nie stać, ale dobra. Co my tu mamy? Tu mamy coś takiego, no ale dobra, jestem pewny...
Ale jestem pewny, że te rzeczy nie są lepsze, co ja mam teraz. No nie, no, je- no jestem pewny. Uwaga, Desert Cube Red. Czemu to jest w ogóle liczba pi na tym? Na tym. Dobra, co, dobra, co ja powiedziałem? Y, o, Axis naprawili. Oho. No to nieźle, nieźle. Ale patrzcie, tu na przykład taki rok. Coś mi się zdaje, że on nie działał. To taki rok, słuchajcie, ma na przykład dwieście siedemdziesiąt dwa koła. A to ma dwieście siedemdziesiąt już. Czyli o dwa koła mniej ma tylko. Dobra, no nie, no dobra, dobra, dobra. Ja na to nie zwracam uwagi, słuchajcie. Ale dobra, co tu jest jeszcze? Jest indeks, ale czy indeksu nie było wszędzie? Nie mam pojęcia. Rewards, okej, dobra. Okej. Ej, co dostałem? Mega luck? Hatch speed, co jest? Ile? Ile tego dostałem? Nie, no dobra, sporo tego dostałem. Yy, teraz mam za czterdzieści, a ja mam... Aha, szesnaście. No to, no to, no to, no to na pewno jestem, słuchajcie, blisko. No ale dobra, no dobra, słuchajcie, to pokazałem wam tutaj wszyściutko, tak, czyli yy, Stoka Event wam pokazałem, yy, Crate'a jednego. No ale dobra, no tu słuchajcie, no nie ma co, no co tu słuchać tak naprawdę, jak wam miałem wam pokazać Luminusa albo Secreta, no logiczne, żebym go nie trafił. Ale to pokazałem wam y, weapony, trochę weaponów wam pokazałem, tu mamy balona, tu mamy Axa, tu mamy taki kamyczek, tu mamy taką bombę, tu mamy nad gold bombę, tu mamy gold cake'a. Yy, no i co? No i New Crate, no New Crate też wam pokazałem, bo to jakby to się otwiera za, to się otwiera tam, gdzie są te, yy, jak to się, słuchajcie, nazywa? Yy, kurde, bronie. No dobra, ja jeszcze nie wyżuliłem łapki, więc jak chcecie, to możecie zostawić, suba też się nie obra. No ale teraz już muszę, słuchajcie, skończyć odcinek, no bo naprawdę, no nie ma, nie ma tu co yy, nagrać, nie ma, naprawdę, nie ma, nie ma. Ja czekam na kolejny update, tak, albo sobie, nie wiem, jest tu kolejny świat w ogóle? Oczywiście, że jest, dobra. Jak chcecie odcinek z kolejnego świata, to nie wiem, na, napiszcie mi w komentarzu, a ja coś ogarnę.